Witajcie w studiu Drzewo Franciszka. Edukacja ekologiczna od lat, do znudzenia wręcz, zajmuje się tematyką związaną z segregacją śmieci. Z reguły staramy się unikać oklepanych tematów, jednak dziś zajmiemy się czymś, co po zużyciu staje się wyjątkowo wrednym odpadem, czyli baterią. Podamy Wam dziś 6 domowych sposobów, jak na tym domowym froncie wojny możemy wygrać z tą małą, podstępną, ekologiczną bombą. Serdecznie zapraszamy.
Za twórców baterii uważani są Alessandro Volta oraz Luigi Galvani. I to od ich nazwisk powstały określenia volt oraz ogniwo galwaniczne.
Jak do tego doszło? Najpierw Galvani odkrył, że mięśnie żaby kurczą się, kiedy zostaną dotknięte dwoma różnymi metalami, a potem Volt stwierdził, że powstanie prądu nie jest związane z żadnym żabim udkiem, tylko z zanurzeniem dwóch różnych metali w elektrolicie. I tak zbudował pierwsze ogniwo.
Ale na dobre baterie na masową skalę zaczęto produkować w latach 60. XX wieku. I to jest właśnie czas, w którym zaczęło też rosnąć zagrożenie spowodowane masowym wprowadzeniem tego odpadu do środowiska. Współczesne baterie bardzo różnią się od siebie, m.in. mocą, pojemnością, kształtem, wielkością, składem fizykochemicznym oraz możliwością ich ładowania oraz brakiem takiej możliwości.
Jaki jest ich wpływ na środowisko? Okazuje się, że ogromny. Nawet malutka bateria guzikowa jest w stanie zatruć 400 litrów wody bądź 1 metr sześcienny gruntu.
Szczególne zagrożenie dla środowiska i zdrowia człowieka stwarzają zawarte w bateriach metale ciężkie, m.in. ołów, kadm, rtęć, nikiel, lit oraz kwasy bądź zasady tworzące elektrolit.
Można więc powiedzieć, że współczesna rodzina posiada w swoim domu po kilkanaście bądź kilkadziesiąt małych bomb ekologicznych.
Stąd zużyte baterie mają dziś status odpadu niebezpiecznego i stąd też tak bardzo ważne jest właściwie zagospodarowanie zużytych baterii.
Co my możemy zrobić?
Pierwszy etap walki to unikanie produktów na baterie, jeśli nie są one konieczne. Zanim więc coś kupimy, może warto zastanowić się, czy na pewno potrzebujemy elektryczne dozowniki mydła, budzika na baterię, grający nocnik czy świecące znicze LED. Wiele zabawek wymaga baterii. Niektóre całkiem sporo. Weźmy na przykład zestaw dwóch ścigających się samochodów zdalno sterowanych. Każde z aut potrzebuje 4 bardzo sprawne baterie, a panel sterujący kolejne dwie. Więc mając jedną zabawkę, potrzebujemy aż 12 baterii i to bardzo dobrze naładowanych. A przecież dzieciaki świetnie się bawią z pomocą własnych rączek, których energii często nie ma jak rozładować. Może też warto wrócić do starych, dobrych zabawek, dobrze nakręconych.
Oczywiście trudno byłoby całkowicie zrezygnować z baterii, dlatego w drugim etapie warto byłoby wprowadzić pewien domowy system zarządzania nimi.
Pierwsza zasada. Warto mieć na przykład jedno małe pudełko, na przykład zrobione samodzielnie z kartonu, na zbieranie zużytych baterii, które co jakiś czas opróżnimy w punktach składowania tych niebezpiecznych odpadów. Zbiórką zużytych baterii zajmują się na przykład wszelkie większe sklepy ze sprzętem RTV AGD. Druga zasada.
Warto mieć też jedno pudełko, w którym będziemy przechowywać różne baterie, także te niezużyte do końca. Jeśli będziemy widzieć, czym dysponujemy, nie będziemy kupować baterii na zapas. Zasada trzecia. Należy koniecznie pamiętać o ich wyjęciu z urządzenia, kiedy spodziewamy się dłuższej przerwy w jego użytkowaniu, na przykład z ozdób świątecznych, zabawek zostawionych dla młodszych dzieci itd. W przeciwnym razie skutkować to może wylaniem się zawartości baterii i zniszczeniem urządzenia. Warto przy tym też pamiętać, aby usuwać baterie z urządzeń, które przez pewien czas będą przechowywane w niskich temperaturach, na przykład lampek przy rowerze przechowywanym na zimę w garażu. Wszystkie one na czas nieużywania winny trafić do wspomnianego wcześniej pudełka. Czwartą zasadą jest nie kupowanie baterii na zapas. Często producenci sprzedają ich duże ilości w opakowaniu i wydaje się to kuszące rozwiązanie z uwagi na cenę jednostkową. W praktyce jednak okazuje się, że wiele z tych baterii straci swoje właściwości i szybko stanie się tylko odpadem niebezpiecznym. Piąta zasada mówi o tym, że warto zawsze sprawdzić, czy bateria, której moc jest niewystarczająca do jednych urządzeń, nie sprawdzi się na przykład do zasilania innej. Przykładowo wspomniane auto zdalne sterowane no nie pojedzie przy napięciu poniżej 1,45 V, ale już na przykład zegar ścienny jeszcze pół roku popracuje na takiej baterii. Warto więc zaopatrzyć się w najprostszy multimetr, w którym określimy, czy dana bateria jest na pewno do wyrzucenia, czy może warto ją gdzieś jeszcze indziej wykorzystać. No i szósta zasada, która być może powinna być pierwszą. Jeśli mamy już urządzenie wymagające baterii posiadających alternatywy w postaci akumulatorków wielorazowego użytku, z pewnością warto na nie wymienić.
Postęp wygenerował też wiele innych możliwości.
Pierwsze akumulatorki niklowo-kadmowe zastąpiono niklowo-wodorokowymi, a potem niklowo-jonowymi, które pozbawione są tzw. efektu pamięci, co też wpływa na ich żywotność. Same urządzenia na prąd stały się coraz bardziej energooszczędne. Ogromnym krokiem przykładowo może być wprowadzenie LEDów. Coraz częściej pojawiają się też urządzenia z mini panelami słonecznymi, ładującymi akumulatorki energią słoneczną, które początkowo montowane w prostych lampach solarnych zaczynają mieć zastosowanie w innych branżach, np. sportowo-turystycznej. Kolejny krok to akumulatory, które są zintegrowane z urządzeniem, które można ładować bez wyciągania z urządzenia. Warto przy tym zwrócić uwagę, czy w przypadku uszkodzenia bądź ostatecznego wyczerpania możliwości eksploatowania takiego urządzenia można na pewno wymienić same akumulatorki. Niewątpliwie ważnym krokiem dla ekologii było też wymuszenie na producentach telefonów komórkowych ujednolicenia samych końcówek do ładowarek do telefonów komórkowych. Kiedyś każdy producent miał własną końcówkę do ładowarki, dziś dominują jedynie trzy.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten mini poradnik choć w pewnym stopniu przyczyni się do bardziej świadomego gospodarowania tymi nośnikami energii, które przecież ułatwiają nam wiele zadań w życiu codziennym. Za tydzień wracamy do wywiadów bardziej przyrodniczych. Porozmawiamy m.in. o głośnym programie Leave No Trace. Jeśli podobał się Wam dzisiejszy odcinek, zapraszamy do subskrypcji. Będziemy bardzo wdzięczni za wszelkie komentarze, za łapkę w górę i nie zapomnijcie o dzwoneczku, który przypomni Wam o kolejnym odcinku Studia Drzewo Franciszka. Serdecznie zapraszamy.